W tym momencie zazwyczaj pojawia się coś śmiesznego na początek filmu. Zapraszam. Cześć kochani, witam Was na moim kanale w nowym filmie, w którym chciałabym opowiedzieć Wam kilka mitów, które krążą gdzieś po świecie, zarówno animacyjnym, jak i facepainterskim, o tym, jak wygląda praca facepaintera i jest też kilka takich dziwnych informacji, które tworzą wokół nas facepainterów taką otoczkę, że tak się dzieje podczas naszej pracy. I ja dzisiaj jestem od tego, żeby to naprostować, wyjaśnić albo potwierdzić, że tak właśnie jest. Dlatego nie czekamy dłużej i zapraszam. Chciałabym zacząć od pierwszej kwestii, jaką jest to, że żeby zostać facepainterem, trzeba mieć wykształcenie plastyczne, albo trzeba mieć super dryg plastyczny, albo w ogóle być drugim Picasso. Co jest moim zdaniem i też zdaniem innych osób, z którymi miałam okazję na ten temat rozmawiać, nieprawdą. Mam taką anegdotkę, gdy kiedyś pojechałam na wesele i para młoda wybrała program, w którym dodatkowo jest jeszcze malowanie twarzy, pojechała ze mną moja przyjaciółka. Ja ukończyłam liceum plastyczne razem właśnie z moją przyjaciółką, z którą miałyśmy okazję pojechać na animację. No i moja przyjaciółka chciała pomalować twarz. Byłam przekonana, że będzie to przepięknie, przecudownie, ponieważ ona ma bardzo duże wyczucie kolorów, tego jak one ze sobą powinny wyglądać i co ze sobą dobrze wygląda, i ma bardzo wypracowaną rękę. To ten malunek, który stworzyła, był kolorystycznie ładny, ale technicznie już był taki niezbyt zadowalający. Więc to jest potwierdzeniem tego, że szkoła plastyczna nie zapewnia Ci w ogóle tego, że Ty obudzisz się jutro rano i będziesz facepainterem i usiądziesz i namalujesz w ogóle coś super. To jest właśnie mit, który w tym momencie obalam. Nie trzeba mieć wykształcenia plastycznego, mało tego, znam facepainterów, którzy totalnie byli słabi z plastyki czy z jakichś zajęć plastycznych, a malują super, dlatego że jesteśmy w stanie wyuczyć się jakichś technik, wypracować sobie rękę i nie potrzebujemy do tego nie wiadomo jakiego zmysłu, wystarczy, że widzimy, co ze sobą dobrze wygląda, a co nie i że kolor brązowy nie pasuje do różowego na przykład. Dlatego nie trzeba mieć zmysłu plastycznego. Mit numer 2. Żeby zostać facepainterem, trzeba ukończyć kurs i tyle, i starczy. Powiem Wam, że ja jestem po kilku kursach, miałam okazję szkolić się u kilku facepainterów i to, że skończyłam kurs, nie świadczy o tym, że jestem facepainterem. Bo na kursie poznałam techniki, zobaczyłam, jakimi farbami mogę malować, co to są split cake'i, co to są rainbow cake'i, jakie są marki różnych farb, jakie są pędzle.
I miałam okazję faktycznie użyć tego w praktyce, ale gdybym chciała wrócić do domu i nie ruszać już tego nigdy i pojechać na zlecenie, to by się okazało, że nie pamiętam w ogóle, jak użyć tego pędzla, nie pamiętam, co to była technika na przykład one stroke, bo pierwszy raz o tym usłyszałam. A o tym, jak malowałam róże i w jaki sposób układała mi się ręka, to już w ogóle 10 razy zdążyłam zapomnieć. No i lipa, jesteś na zleceniu i miały być, słuchajcie, cudawianki, nie wiadomo co, a wyszło słabo. Dlatego sam kurs nie czyni z ciebie facepaintera. Należy ćwiczyć, szkolić się, jeżeli jest możliwość, jeszcze na jakichś innych wyjazdach, czy zjazdach, czy warsztatach otwartych, zamkniętych, czy skorzystać też ze szkolenia u innego facepaintera, bo to jest coś, co tworzy nasze doświadczenie i to właśnie dzięki niemu jesteśmy w stanie malować, po prostu ładnie malować. Najlepiej, żeby malować codziennie, przez jakiś czas albo w miarę regularnie lub po prostu szukać grup, gdzie są wyzwania facepaintingowe. No i do nich możemy sobie dołączyć i tam co jakiś czas wrzucać te prace na jakiś określony temat. Dlatego zapamiętajcie, to, że macie kurs, to nie znaczy, że już nic nie musicie robić, nie musicie ćwiczyć. Osoby, które są naprawdę na takim poziomie, też ćwiczą, bo za każdym razem poznajesz coś nowego, coś możesz sobie inaczej namalować i to się przydaje. Fakt numer 3. Zrobię coś za reklamę, to mi się opłaci. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale zarówno w branży animacyjnej, jak i facepaintingowej spotykam się z taką sytuacją, że dzwoni do mnie klient i mówi: Pani Marto, zapraszamy ileś godzin malowania twarzy na festynie gdzieś tam. I oczywiście mój sprzęt, mój dojazd. No i kiedy przychodzi do rozmowy o stawce, słyszę: będzie zrobiona fotorelacja, będzie mogła Pani udostępnić na swoim profilu, zrobimy to za reklamę, będzie mogła się Pani zareklamować. Powinna Wam się zapalić czerwona, zielona, granatowa, jakakolwiek lampka i powinniście to sobie przekalkulować, czy to Wam się opłaca. Bo dużo jest takich miejsc, gdzie co z tego, że udostępnicie zdjęcia. Równie dobrze możecie wziąć za to pieniądze, zaprosić fotografa, żeby zrobił Wam fajną relację i na tym zarobić przy okazji, bo ile razy można jeździć za reklamę? Pamiętajcie, że facepainting jest Waszą formą zarobku. Wy na tym też zarabiacie, nie robicie wiecznie akcji charytatywnej, co nie zmienia faktu, że jest dużo akcji charytatywnych, w których jak najbardziej na przykład ja się angażuję i nie biorę za to pieniędzy. Dlatego, że jest to na przykład akcja na rzecz Dzieci na przykład z jakiegoś miejsca, albo zbiórka pieniędzy, ponieważ coś zostało zniszczone, skradzione, no i artyści na przykład mają okazję w ten sposób jakoś pomóc albo odwdzięczyć się za wieloletnią współpracę. Jest dużo eventów, w które fajnie zaangażować się charytatywnie, bo faktycznie to ma sens. Zastanówcie się 3 razy, czy Wam się opłaca, bo robicie sobie taki marketing albo taką opinię, że jesteście firmą, która po prostu przyjeżdża na takie eventy za reklamę. To, że jesteś początkujący, to nie znaczy, że musisz robić swoje zlecenia za darmo. Weź może mniejszą stawkę, którą czujesz, że powinieneś zaproponować, ponieważ twój poziom malowania twarzy nie jest tak wysoki jak kogoś, kogo znasz i bierze trochę więcej, ale nie za darmo. Następnym mitem, który występuje w naszej branży animacyjnej, to jest to, że nieważne co namaluję, ważne, żeby namalować. Powiem Wam, że mam wrażenie, że dużo osób kieruje się tą zasadą i nie jest świadomym tego, że ludzie są coraz bardziej świadomi, jak powinno wyglądać malowanie twarzy. Jakimi farbami nie powinniśmy malować dzieci. Rodzice coraz częściej pytają, czy to jest bezpieczne, czy to nie uczula, ponieważ na festynie na Dniu Ogórka moje dziecko było malowane i dostało uczulenia. Mało tego, ci rodzice mają oczy i te dzieci też mają oczy i jeżeli my proponujemy, że namalujemy w ogóle odlotowego jednorożca z ładnymi brokatami, przejściami jakimiś i kolorową grzywą, a fundujemy dziecku taką rakietę i pomalowane na biało oczy, no błagam, no to nikt nie powie, że to jest ładne i atrakcyjne dla oka. I to jest właśnie to malowanie, nieważne jak, byleby malowanie, bo przecież dzieci ze wszystkiego się ucieszą. No nie, my świadczymy usługę, powinniśmy być porządni, rzetelni i jeżeli chcemy mieć faktycznie usługę i firmę na poziomie, to tego trzymajmy. Jeżeli nie jesteśmy w stanie namalować czegoś na fajnym poziomie, żeby to wyglądało po prostu ładnie, no to nie malujmy. Albo znajdźmy facepaintera, który to za nas zrobi. Albo pójdźmy na kurs. Nie wiem, obejrzyjmy tutoriale na YouTubie, cokolwiek. I podnieśmy trochę ten level w górę, żeby to było faktycznie fajne i ładne. I wśród tych moich wszystkich mitów przygotowałam dla Was taką wisienkę na torcie. Każdy animator powinien być facepainterem.
Wydaje mi się, że świadomość animatorów zaczyna się trochę zmieniać. I animatorzy zaczynają wiedzieć, że animator to animator, facepainter to facepainter, twister balonowy to twister balonowy, iluzjonista to iluzjonista, nie wiem, policjant to nie strażak, strażak to nie hydraulik, wiecie, o co chodzi, nie? Jakby to są zupełnie różne dziedziny, w których się poruszamy, ale możemy je ze sobą łączyć. Dlatego jest dużo szkoleń, które może wprowadzają w błąd, gdzie występuje szkolenie z animacji czasu wolnego, malowanie twarzy, skręcanie balonów, robienie baniek, pokaz iluzji, wkręcanie żarówki, salto i w ogóle 300 innych umiejętności. I gdzieś pomiędzy tym zatraca się to, czym tak naprawdę powinien być ten animator, a właściwie kim. Odróżnijmy to od siebie. Facepainter to jest osoba, która zajmuje się malowaniem twarzy, a animator to jest osoba, która zapewnia atrakcję i atrakcyjne spędzenie czasu dla dzieci czy dla dorosłych. No my akurat rozmawiamy o animacji dla dzieci, więc dla dzieci. I to, że my połączymy to z facepaintingiem, to jest tylko dodatek do animacji. Facepainting jest oddzielną dziedziną. Nie mylmy tego. I nie uważajmy, że jeżeli źle malujemy, to jesteśmy złym animatorem, albo jeżeli jesteśmy facepainterem i słabo animujemy, to jesteśmy słabym animatorem. No nie, to znaczy, że jesteś dobrym facepainterem albo dobrym animatorem. Pamiętajcie, malowanie twarzy nie musi być w waszej ofercie, tak samo jak jesteś facepainterem, animacja nie musi być w waszej ofercie, chyba że jesteś w tym super, to połączcie to już w ogóle ekstra, bo fajnie mieć, wiecie, różnorodne atrakcje i żeby klient był świadomy, że to jest dodatkowa atrakcja. I ostatnim mitem jest to, że musimy ponad wszystko uważać na higienę. Brzmi bardzo intrygująco. Chciałabym Wam powiedzieć, że higiena jest na maksa ważna, ale też nie ma co przesadzać w drugą stronę. Ponieważ słyszałam na przykład, że dużo ludzi dezynfekuje farby, albo dokrapla coś do wody, albo spryskuje czymś pędzle i to jest złe. To znaczy tak, już tłumaczę. Dobre jest dbanie o to, żeby nasze farby były czyste, żeby pędzle były wypłukane i też były czyste, żeby woda była wymieniana, żebyśmy nie malowali dzieci, które mają jakieś zadrapania, zranienia, opryszczki, ale dolewanie czegoś do wody, dodawanie czegoś do farb jest po prostu nieodpowiednie. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, jak ta substancja, którą dodamy do farb, będzie reagować właśnie z farbami. Czy to się nie objawi jakąś alergią. To samo dzieje się z zakraplaniem czegoś do wody albo, nie wiem, spryskiwaniem czegoś pędzli podczas malowania. A więcej o higienie podczas malowania, o tym, jak dbać o swój sprzęt, opowiem Wam w następnym filmie, na którego już Was bardzo, bardzo, bardzo zapraszam. Mam nadzieję, że go obejrzycie, bo będzie moim zdaniem bardzo ważny. I tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam trochę faktów krążących gdzieś po świecie animacyjno-facepaintingowym i ogólnie takim świecie na co dzień, że mogliście zweryfikować kilka informacji. I jestem ciekawa, co myślicie na ten temat. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. Widzimy się w następnym filmie. Zapraszam Was do subskrybowania. Tutaj gdzieś na dole jest czerwony przycisk oraz widzimy się na moich social media na Instagramie i na Facebooku. Do zobaczenia. Cześć, pa!